Wielka Księga Zodiaku. Kto urodził się dnia pierwszego czerwca, jest bystry i pragnie władzy. Czekają go podróże dalekie. Okazuje duże zdolności w kierunku finansowym. Zachowanie się jego jest przyjazne i uprzejme, a umysł wykazuje predyspozycję do rządzenia i kierowania innymi ludźmi. Jest to człowiek bardzo ambitny, który czyni wysiłki w celu zajęcia jakiegoś stanowiska wybitnego. Jego charakter jest całkiem swoisty i oryginalny, jaki niełatwo jest należycie zrozumieć. Doskonały obserwator. Posiada dużo wrodzonej bystrości, właściwej ludziom zajmującym w świecie stanowiska kierownicze. Jego zdolności przewidywania są silnie rozwinięte. Ma doskonałe koncepcje i jego idee o tym, co powinno być dokonane, są słuszne, ale nie zawsze wciela w czyn to, co głosi. Niespokojny, pożąda zmian i stąd życie osiadłe i stałe na jednym miejscu mniej posiada dlań powabu, aniżeli zmiany miejsca pobytu i podróże. Urodziny dzisiejsze przynoszą też zazwyczaj ewentualność dalekich podróży zagranicznych, które mają nieraz związek z przyjaciółmi. Może zdarzyć się, że człowiek urodzony dzisiaj opuszcza swą ojczyznę i odbywa wędrówki dalekie, niezadowolony z tego, co go otacza. A jednak grozi mu, że uganiając się za fortuną nieznaną, opuści niewykorzystane okazje prawdziwego szczęścia. Wady. Nieraz podlega złudzeniom i okazuje pewną chwiejność pod względem zasad moralnych. To samo stosuje się również i do jego życia religijnego. Jest też dość zmysłowym i skłonnym do ekscesów w kierunku zaspokajania swych pożądań. Powinien dążyć do przezwyciężenia swej chwiejności i niezdecydowania, które zwłaszcza w drugiej połowie życia silniej da mu się odczuć, a także powinien się starać opanować swe drapieżne instynkty. Okazuje dużo przywiązania do swej rodziny, a szczęście jego życiowe związane jest zazwyczaj z życiem rodzinnym. Wielka Księga Zodiaku.